Witam w dziesiątym już takim, można powiedzieć, jubileuszowym odcinku vloga. Dzisiaj temat, który być może nieco na pierwszy rzut oka różni się od tematyki, którą ostatnio przedstawiałem, czyli takiego self-developmentu, ale tak naprawdę bardzo z nim powiązany. Otóż dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, jak osiągnąć wolność finansową. Podam Wam kilka kroków czy działań, które mogą Was do niej przybliżyć. Najpierw jednak, co to jest wolność finansowa? Wolność finansowa jest to taki stan finansów, gdzie nie musimy dłużej jak gdyby aktywnie zarabiać, natomiast nasze pasywne dochody, nasze, nasze inwestycje przynoszą nam taki zastrzyk pieniędzy miesięcznie, że starcza nam na pokrycie naszych kosztów życia przynajmniej. Zatem jak osiągnąć tę wolność finansową? Pierwszy, pierwszy krok, pierwsza zasada to jest zmiana podejścia do pieniądza, czy zmiana myślenia w ogóle o pieniądzach. I tutaj już w jednym odcinku mojego vloga na ten temat mówiłem, także pewnie gdzieś tutaj powyżej pojawi się do niego link. Zmiana sposobu myślenia o pieniądzach czy o bogactwie jest niezbędna, chociażby dlatego, żebyśmy nie przegapili różnych okazji, które w życiu nas mogą spotkać, które właśnie pomogą nam w osiągnięciu tej wolności finansowej. Nie możemy być po prostu do tych pieniędzy uprzedzeni. Drugi krok to jest to, co, to, co ja też praktykuję codziennie, to jest przepisywanie swoich celów. Po prostu rano siadam sobie i w notatniku piszę swoje, swoje cele, które chcę osiągnąć, swoje marzenia. Ważne jest to, żeby je na bieżąco zmieniać i uaktualniać. To musi, musi, muszą być te nasze bieżące cele, musimy w nie wierzyć. To, co się z tym po części wiąże też, to jest planowanie dnia z wyprzedzeniem, pewnie także tygodnia, miesiąca, w ogóle planowanie swoich działań. Nie postępowanie raczej tak z doskoku, nijak, tylko jasne, klarowne postawienie sobie rzeczy, które będziemy, które będziemy robić. I jak już mamy ten plan, to kolejny krok to jest skupienie się tylko na tych rzeczach, które są ważne i rozpoczynanie działań od rzeczy, które nas najbardziej mogą do tej wolności finansowej e, przybliżyć. Tak? Czyli nie rozdrabnianie się, nie robienie multitaskingu. O tym też już kilka razy wspominałem. Skup się na rzeczach e, najważniejszych. Kolejny krok to jest e, inwestycja w swój samorozwój, swoją wiedzę, inwestycja w jakieś kursy, książki. To jest temat nie do, nie do przecenienia. Nie, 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 nie bez kozery tutaj mówi się, że na przykład Warren Buffett czy Bill Gates spędzają sporą część swojego dnia po prostu czytając, ucząc się, cały czas się dokształcając. To jest, to jest nie, niezbędny, niezbędny element.
Następny, następny, następny krok, powiedziałbym, to jest um, zadawanie sobie takich pytań po jakichś ważnych wydarzeniach, rozmowach, czymś, co nas w życiu spotkało, pytań, co poszło dobrze, w czym się sprawdziłem oraz co następnym razem mógłbym zrobić lepiej. To pozwala, to jest też element jakby samokształcenia się i tego, żebyśmy stawali się coraz lepszymi w następnej, następnej takiej podobnej sytuacji, po prostu postępowali jeszcze lepiej. Kolejny krok w tej, na tej naszej drodze do wolności finansowej to jest bycie hojnymi, czy w ogóle milszymi, lepszymi dla, dla otoczenia. Jest tutaj wiele, wiele powodów. Można powiedzieć, że tak bardziej gór, górnolotnie to dobro, które dajemy, zawsze wraca, ale są też bardziej przyziemne takie podstawy psychologiczne. Po prostu czujemy się lepiej, kiedy coś dajemy światu, dajemy innym, to, innym, to jak gdyby poprawia nasze, nasze, nasze samopoczucie. Myślę, że postępując zgodnie z tymi zasadami, z tymi krokami, masz naprawdę sporą szansę, żeby dojść do wolności finansowej. Ja na dzień dzisiejszy Ci bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, do, do polubienia kanału, a także do odwiedzenia fanpage'a na Facebooku. Wszystkie linki umieszczę, umieszczę oczywiście w opisie poniżej. Że to na tyle z mojej strony. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.